Dzień dobry Państwu, kanał Zaraz Jestem. Wojciech z tej strony. Jedziemy dzisiaj po dosyć długiej przerwie na montaż szafy. I jak się zmieszczę czasowo, to jeszcze może dwa kredensy. Tutaj mamy obiad, tutaj mamy jakiegoś YouTube'a, jeszcze sobie obejrzę. I żeby nie było, dzisiaj już jestem po 8 godzinach programowania, więc to jest tak naprawdę drugi etat. Widzimy się za moment, jak będę zbierał narzędzia. Sobie wstępnie przygotowałem te narzędzia. Takera elektrycznego biorę. Młotek, co prawda taki duży. No ale sobie myślę, że z tym poradzę. Piłę nie wiem po co, ale wezmę. Czekajcie, gdzie jest? Aha, tutaj jest to. Teraz mam nadzieję, że są naładowane. Jak nie są naładowane, to dupa będzie. Są dwie, a ten drugi ma trzy, to dobrze. No dobra, zbieramy się. Jeszcze jedna rzecz jest potrzebna, czyli poziomica. Poziomnica. Poziomnica. Nie ma poziomic. Poziomice są na mapie. A to urządzenie to jest poziomnica. Czekajcie, wrzucę sobie te śrubowkręty też. Nie możemy zapomnieć o drabinie, bo szafę się stawia, a później różne rzeczy się poziomuje. Powiem wam, że tak jak dzisiaj mi się nie chce, to mi się już dawno nie chciało. Dojechaliśmy do Obi zszywki i jadę na zlecenie.
Dobra, robota zakończona. Jestem zadowolony. To jest JYSK. I ten JYSK się złożył bez żadnych problemów. Dokumentalizacja. Używałem takera elektrycznego Boscha do przyczepiania placówki. Wyszło też bardzo dobrze. Pomimo krzywej podłogi wyszło przyzwoicie. Na dzisiaj to już koniec. Trochę krótki ten odcinek. Zauważyłem, że się wypozycjonowałem na mapach Google, stąd takie nagłe zlecenie. Ostatnio miałem problem ze stroną, ponieważ z jakiegoś powodu spadła mi z indeksu Google. Nie wiem, czy to mówiłem, pewnie nie mówiłem, bo pewnie nic nie nagrywałem już tu dosyć dawno. Dlatego Państwa zapraszam, prawdopodobnie niebawem trochę ich jeszcze będzie, a w szczególności zapraszam na mój drugi kanał Siedlisko Myśli. Na tym kanale poniekąd jest to pewna konsekwencja. Tutaj mamy moje usługi, które są świadczone komercyjnie, a tam mamy remont starego drewnianego domu z lat 50. XX wieku. Zobaczcie sobie link w komentarzu. A na dzisiaj tyle. Pamiętajcie o tym, żeby kanał subskrybować. Dzięki temu też dotrę do większej ilości ludzi i będę mógł zarobić na ten drugi remont. Pa!